Cześć. A dzisiaj chciałem wrócić do takiego tematu, który na kanale <laughs> się parę razy, parokrotnie pojawiał i co jakiś czas do tego wracam. Mianowicie chodzi mi o potencjalne ryzyko ataku z zewnątrz, gdy zostawimy od środka klucz w zamku. I dzisiaj zrobimy na przykładzie, pokażę Wam, o co chodzi na przykładzie <laughs> konstrukcji, która przywędrowała do mnie od widza Grzegorza, także Grzesiek, dzięki wielkie. Jeszcze nie była pikowana, nawet nie było próby pikowania, ale wyjąłem ją i tak sobie zacząłem oglądać i mówię, zobaczę, <laughs> czy się da, no i zaraz Wam pokażę, co tutaj się dziać będzie. Dobra, klucz do tej konstrukcji jest no naprawdę solidny. Ja tu naliczyłem 9 pinów. Pamiętam, że Grzesiek w komentarzu napisał, że jakieś 7 i faktycznie jak później spojrzałem na pudełko, to jest tutaj 7 zaznaczonych. Aczkolwiek ten klucz jest dziwny, że jest na 9. Tu Wam pokazuję, jak to wszystko wygląda. W środku mamy jakiś montaż. Ktoś wie na temat tego zamka fac S90, coś więcej niech da znać. No konstrukcja, zobaczcie, klucz 9-pinowy. No ale na pudełku było 7 i tutaj też jak spojrzymy, to jest jakby 7 tych takich kołków, które zaślepiają nam te piny. Tak to przynajmniej wygląda w skrócie. Ale dzisiaj nie o tym, dobra. Nie paplam. Oczywiście chodzi mi o to, że zostawiamy sobie klucz w zamku, zamykamy konstrukcję, jesteśmy przeświadczeni, że drzwi są zabezpieczone, a klucz zostawiamy no oczywiście po to, że raz nie zgubimy go, a dwa, że przecież od środka jakby ktoś chciał wejść, kluczem włożyć, nie wiem, podrobionym, no to nie dostanie się, tak, no bo ten klucz będzie blokował no dosyć głęboko cały tutaj cylinder, <clears throat> no i nikt tutaj nam niczym nie wejdzie. No tylko że w niektórych konstrukcjach, nie mówię, że tak jest we wszystkich, jest spory problem, że jak się włoży coś cienkiego, co się obróci, da radę obrócić nam w tym wycięciu na zamek, na klucz. <clears throat> Jednocześnie mamy ten klucz w środku wsadzony, tudzież gdzieś tam gałkę, to zwróćcie uwagę, że nam się to wszystko pięknie otwiera, zamyka. No i rygle też, tu pokazuję. Myk, myk i mamy zamek odbezpieczony. Tutaj jest jakimś tam potencjalnym problemem ten oto taki skobelek, języczek, który po prostu odchylany jest sprężyną od środka. Więc to trochę mi szkoda narzędzia, bo moje narzędzie to jest taki wytrych <laughs> lekko już łamany. No ale to też, jak widzimy, się chowa. Chowa w sensie takim, że drzwi zamknięte, drzwi otwarte.
No i w tym zamku jest to duży problem, tak? W sensie bardzo, bardzo łatwo coś włożyć i tak podziałać. Jakimś rozwiązaniem, jeżeli ktoś tak chce trzymać klucze, no to jest to, że nie włoży ich do środka, do końca. Wtedy no nie ma siły. Ja nawet gdybym tutaj coś zahaczył, to ten klucz po prostu nie włożony do środka, do końca nie otworzy zamka, ale z drugiej strony jakieś tam osoby właśnie chcą zabezpieczyć się przed wepchnięciem innego klucza od zewnątrz, to wtedy ten klucz zostanie wypchnięty. I to <laughs> no wtedy nie ma tego efektu, który by ktoś chciał uzyskać. I tyle, no. Jakby ja to troszkę uczulam. Nie mówię, że to jest coś, co jest powszechne w zamkach, ale kilka zamków, wkładek, czy też nawet takich wkładek z gałką miałem w rękach, gdzie dosyć łatwo można było w ten sposób zamek otworzyć. Jeszcze, żeby nie było, to są też narzędzia, nie mówię, że do tego zamka, ale są też narzędzia, które mają właśnie na celu przerzucać takie zamki, takie z wkładką, czy też z kluczem zostawionym w środku. Jeszcze, żeby nie być gołosłownym, to spróbuję wam pokazać jeszcze inne takie narzędzia, które również <laughs> powstały, więc to nie jest tak, że to jest zupełnie oderwane od rzeczywistości, bo skoro są takie narzędzia, które właśnie mają na celu, o, tu jedno mam złamane, które mają na celu właśnie no, wsunięcie czegoś, to nie jest wytrych. To właśnie chodzi o to, żeby wsunąć coś w zamek i próbować odtworzyć mechanizm, gdy jest to zamek z gałką lub gdy klucz mamy od środka wsadzony. Dobra, to tyle na ten temat. Jeszcze raz powtarzam, to nie jest tak, że każda konstrukcja z gałką, tudzież klucz zostawiony w zamku, to jest takie zagrożenie i tak można zrobić. Ale warto mieć świadomość i sprawdzić albo dowiedzieć się gdzieś u ślusarza, czy ten zamek, który mamy, no, możemy bezpiecznie zostawić <clears throat> tak klucz, <laughs> czy też ta gałka jest bezpieczna. No zwróćcie uwagę, to naprawdę klucz jest mega srogo długi, a tymczasem <laughs> zostawienie go, tak próbuję szybko pokazać coś, o, taki inny klucz, jakiś tam powiedzmy bardziej zwykły, no gdzieś tam to jakiś ma zmniejszy trochę kłódki, no gdzieś tam, gdzieś między <laughs> tym kluczem taka norma to jest pewnie gdzieś tutaj, ten jest troszkę mniejszy, jakieś kłódki chyba, natomiast ten bydlak jest <laughs> taki, a jednak wydawało się, że jest tak super bezpiecznie, taki długi klucz mamy, a jednak nie do końca. Dobra, nie paplam, taki niedzielny materiał. Żeby nie było, że to taki kompletny przypadek, to <clears throat> zróbmy to jeszcze raz. No dobra, i co? Ja się <laughs> tym akcentem z wami żegnam. Trzymajcie się. <laughs> Dzięki za oglądanie. Cześć!